Siemaneczko, witajcie na kanale Kudłate Guessy ponownie. Na początku chciałbym tylko powiedzieć, że sorki za to, że wszystko tak się to dzieje w takim jednostajnym tempie, czyli większość z filmików wygląda w ten sam sposób, ale potrzebuję trochę czasu, żeby się obyć ze sobą, z montowaniem, no i trochę z contentem i z pomysłem na te filmiki. Także będzie lepiej, obiecuję. Nie przedłużając, przechodzimy do kącika Ucz się z Kudłatym. Czy wiesz, że pierwsza meta na Katar. W Katarze jeździ takie bardzo fajne, sympatyczne autko, jakim jest biały pick-upik. On jest charakterystyczny o tyle, że ma z lewej strony antenkę. Ta antenka jest dosyć długa, zakończona taką kuleczką. No i to jest tylko charakterystyczne dla Kataru. A propos Kataru, w ogóle dzisiaj wracając z pracy, pierwszy raz poczułem, że idzie zima. Sroga zima. Cały czas się ślizgałem, idąc z przystanku do mojego mieszkania, a to jest jakieś 7 minut. Asfalt oblodzony totalnie, także szykujmy się. No ale Katar jest ciepły, także pick-up biały, antenka z lewej strony, długa. To jest Katar. Druga meta, droga betonowa na Filipiny. W Filipinach jest ruch prawostronny, w większości azjatyckich krajów ten ruch jest lewostronny, także jeżeli widzicie ruch prawostronny i taką drogę, możecie zakładać śmiało, że to są Filipiny. Tajlandia też ma często taką drogę, ale w Tajlandii jest ruch lewostronny. Z tego co wiem, w Wietnam został dodany i tam też często się pojawiają takie betonowe drogi, a uwaga, w Wietnamie też ruch jest prawostronny. Także trzeba to mieć z tyłu głowy. No i trzecia meta, znowu samochodowa, to jest meta na Dominikanę. Jeżeli widzicie dwa relingi srebrne, ważne, że w środku mają czarny pasek. Jest to najpewniej jakiś plastik, czy cokolwiek to jest, nieważne. Są srebrne z czarnym paskiem w środku. To wiemy, że jesteśmy w Dominikanie. Czy też na Dominikanie. Jest to unikalne dla tego kraju. No i nie przedłużając, zacznijmy sobie grać.
Ranking. Duele oczywiście będziemy grali, no moving. Ranking mamy 1037. No i zacznijmy. Herbatka w dłoń. Właściwie już połowa herbatki. I to już całkiem chłodnej, niestety. Ale godzina jeszcze młoda. Za 20 północ. No i Niemiec. Lecymy. Ciekawe, z tej strony biała linia, z tej strony żółta. Słońce z południa, jesteśmy na północy gdzieś. No i kurczę, gdzie? Gdzie na północy? Jeżeli jest to żółta. Pamiętam, że żółta <laughs> wtedy mnie wycykała w Kazachstanie, no ale to nie jest Kazachstan. Ja tu myślę w ogóle o jakichś Stanach. Norwegia ma żółtą po środku, ale to Norwegia na pewno nie jest, bo Norwegia miała przerywane zewnętrzne. No i właśnie. Albo to będzie jakaś Kanada, albo to będzie jakaś Finlandia z Rosją. Większa szansa na żółtą linię jest w Kanadzie. Chyba że to jest żółta faktycznie, ale wygląda jak biała. Stop! Hej, tutaj Kamil z przyszłości. Dobra, bez idiotyzmów. Tak sobie przy montowaniu zacząłem myśleć, bo skoro jestem daltonistą, takim trochę, to czy jakbym sobie kupił okulary, takie dla daltonistów, wiadomo, <clears throat> to czy byłoby to cheatowanie w grze? Czy nie? Jak myślicie, jest to dozwolone, czy raczej nie? Tak poddaję pod dyskusję, pod rozważanie. Wracamy do gry. Pójdziemy sobie jednak w Stany. O Jezu, coś mi tam ućkło. Tylko teraz gdzie w te Stany? Saska, Manitoba. No dobra, zróbmy tak. On w ogóle w Rosji. Saint-Pierre and Miquelon. No dobrze, ale urwaliśmy mu prawie 1000. No i mamy autko. I to autko, pick-upik, prawa strona, jest w Panamie albo na Kostaryce. 2025 rok zdjęcia, a weszła na nowo najnowszy kraj Kostaryka, także damy sobie Kostarykę. Też to wiedział, także tutaj nie będzie jakiejś dużej różnicy punktowej. Gramy dalej. No i gdzie jesteśmy teraz?
Ogromne góry, to wygląda jak Alpy. Czy to jest Lowcam jakkolwiek? To może być Lowcam, a to by świadczyło, że możemy być w Szwajcarii. Góry na północ. Czy to jest Lowcam? Ale góry na północ, no to by znaczyło, że jesteśmy gdzieś we Włoszech. Może dajmy te Włochy po prostu. Lowcam, tak? No, w Szwajcaria. No ale nie było dużej straty, pomyślałem o tej Szwajcarii, także dałem niedaleko granicy. Znowu Europa, bo antenka. No i tu jest ciekawie, nie? Tu jest ciekawie. La Junglita. Wygląda to jak dżungla jakaś trochę. No co, tak to może wyglądać albo w Wielkiej Brytanii, albo we Francji. Ja bym tu poszedł chyba jakąś Francję. Może Włochy nawet jakieś dziwne. No, Francję przy Włoszech? O Jezu, Bułgaria, Rumunia. Francja przy Andorze. No to lepszy gest zdecydowanie. Ale jego gest też miał dużo sensu. Tam też takie auto jeździ. No dobra. Czerwono-białe szewrony, ruch prawostronny. Słońce z północy, na południu jesteśmy gdzieś. Na południu. No to wygląda na Argentynę. To wygląda na Argentynę. SE. Tylko to wygląda dosyć nisko. Czy mogą być takie góry? No chyba to nie są jakieś tutaj czubuty. No riski trochę. Dobra, pójdziemy przy Santiago. Jednak wyżej. Troszeczkę wyżej. 100 kilometrów, 121, tak? Bliżej był. Prawa strona. O, widzicie? Prawostronny ruch i droga betonowa, chociaż... No i tu możemy myśleć o Filipinach, ale ten Wietnam jeszcze mi się nie podoba. 2025 rok, no właśnie, świeże zdjęcia. Język. Cash out, cash in, jest angielski. No to znowu bliżej do Filipin. Żółto-białe linie, takie też w Filipinach bardziej. To jest też angielski język. Idziemy Filipiny. W środek.
Ta Mindanao, ta wyspa południowa. No okej. Czyli widzicie, mamy metę znowu, której się uczyliśmy. Lewostronny ruch. Te tablice chyba są na Irlandię. Albo na Szkocję właśnie, ale to są chyba po dwa języki. Wiem, że w Irlandii rozmawiają trochę w ten sposób. Pójdziemy w Irlandię. Też jest w Irlandii, także tutaj nie będzie dużej różnicy. Czy w Walię idzie chyba nawet? Walia. Może lepszy komputer ma, może potrafi doczytać. No nie, jednak Irlandia. No to pewnie sobie pluje teraz w brodę, bo był w Irlandii, a poszedł w wyspę Wielkiej Brytanii. I tu jest lewostronny ruch. Czarne naklejki, czyli jesteśmy w Malezja, mainland, szybko. No widzi te naklejki. Malezja, mainland, no. Ale w moją stronę bliżej. No i 600 punktów. Gramy dalej. Prawostronny. Lien, to jesteśmy w Wietnamie. Kurczę, teraz Jezu, gdzie to? Sza. Ojejku. Czarna magia, nie? Pójdziemy po prostu tutaj, bo on w Hanoi idzie w górę, w północ. Szuka, uczył się chłop Wietnamu, także tu stracę na pewno sporo punktów. Niestety. Nie, jednak nie. Wyglądało, jakby wiedział, gdzie jest i co robi. No dobrze, to wygrywamy. Naprawdę muszę przysiąść do tego Wietnamu i do Kostaryki. No i Nepal fajnie by było sobie przejrzeć. 1051. Atak. O, no i teraz równy przeciwnik, czy przeciwniczka z Kanady. No i jesteśmy Argentyna albo Urugwaj, bo jest czarne auto. Chyba pójdziemy po prostu Argentynę przy Urugwaju i nie będziemy tu cudować. Trochę spuszujemy, chociaż powinna wiedzieć takie coś. Jakbym miał wybierać, to chyba bym w Urugwaj szedł nawet bardziej. No właśnie.
No właśnie. A można powiedzieć, że podobnie jesteśmy, także. Runda bez znaczenia. No i znowu to jak Anglia jakaś wygląda. Bez zastanowienia. Irlandia nawet może. Albo Hedżyka, tak. Irlandia, może Wielka Brytania. Śmiało w Irlandię, nie? Ale już nieraz mnie taki hedżyk w wodę ratował, także... Najważniejsze, że rejon jest trafiony i nie tracimy dużo punktów. Pomyślałem o Meksyku w pierwszej chwili. Słońce nie wiadomo. Próbuję coś tu znaleźć. Te kaktusy. No właśnie, to. To jest chyba dla Potosi. W ogóle rejon. Jest górzyście, to jest taka dolina. Pójdziemy w Potosi. Ona idzie wyżej trochę. No właśnie, no właśnie. I? Pięknie. Lepszy gesik. Czyli dobrze pamiętam, te kaktusy to w Potosi. Co teraz? Jest jakaś Japonia chyba. Są plakietki. Tylko znowu, kurde, ta kamera nieszczęśnie, że nic nie widać. Ogromne góry. Jeszcze raz. Tu w ogóle jedna zleciała ta plakietka. To wygląda jak plakietka. Ojejku. Kurczę, te słupy, gdzie one były? Takie szpiczaste. To jest meta na coś. Tylko na co? Gdzie one były takie wystające? Czy tutaj nie były? Wydaje mi się, że na tej wyspie. No i chyba tu zostaniemy po prostu. Kurde, niedobrze. Dobrze, że bez mnożnika na razie. No się człowiek uczył, wiedział i... Europa. Ciekawe budownictwo. Trochę nowoczesne, trochę takie... Tu taki trochę, nie wiem, gotycki styl. Jest kukurydza.
Popylają na rowerach. No myślę o Słowacji jakiejś albo Niemczech. Dobra, to jest środek Europy. No i co wymyśli? Trochę mało danych, nie? Też środek idzie. Luksemburg. Tu już mnożnik się zaczyna. Trzeba uważać. W Luksemburgu lowcam chyba jest, nie? Tej. Almacen de Hierros. No czyli hiszpański. O Jezu. No chyba hiszpański, nie? Blaszki są hiszpańskie, czy nie? Portugalia ma takie też żółte. No nie, to są hiszpańskie. Tylko kurczę, mi to wygląda na wyspę, nie? Na jakąś Teneryfę może. Tu się można ładnie też przejechać. Avenida Guadalajara. Na północy. Czy tu gdzieś w Ibiza może? No zostańmy, tak zostańmy. Hiszpania. Portugalia inne blaszki ma. Troszkę. No trzeba było w Hiszpanii i nie pajacować. No i to już wygląda jak Rosja. To jest chyba czarne auto, nie? No Rosja jakaś dziwna. Są góry na północ. Na moje to jest jakaś daleka Rosja. Na moje to jest gdzieś tutaj. O Jezu. No ale żem przedobrzył. No. No trudno. No tak się kończy kozakowanie. Kozaczenie. 1035. No spróbujmy jeszcze jeden zagrać tak do pełnego i może te 1050 się chociaż uda zrobić. Poniżej 1000 nie spadniemy raczej.
No i znowu ta sama osoba. Okazja do rewanżu mamy. Europejsko. Lewostronny ruch, żółte blachy. No to jesteśmy w Wielkiej Brytanii. Dobra, idźmy hedge'owo znowu. No dobrze idzie, dobrze idzie. Niestety. Ojejku, w ogóle południowa Anglia. No dobrze, dobrze. Nie, teraz nie odpuścimy, nie odpuścimy. To jakiś bolardzik, on wygląda jak z Ekwadoru. No i to jest Ekwador. To od razu możemy śmiało spróbować spuszować, bo to auto jest Kolumbia, Meksyk, Ekwador, Brazylia. A te bolardy wydaje mi się, że są właśnie w Ekwadorze. Mogę się mylić. Nie no, też idzie w Ekwador. Poszła w stolicę. Quito. A to wybrzeże. Jakby się tam dopatrzyć, to może dałoby radę wodę znaleźć. Okej, bolardy na Słowację i Czechy. Tu nie ma co kombinować. Po środku i... Aż bardziej Słowację bym strzelał. To jest praktycznie jeden i ten sam kraj. Tam w języku się trochę różnią. Tam dwie czy trzy literki. No ale tu języka nie ma. No i Czechy. Jawornik przy granicy z Polską. No ładnie, ładnie. Co teraz? Prawostronny ruch. To jest jakaś palma. Słup, słup, słup. Słup jakby meksykański. To raczej jest Meksyk. Bolardy chyba też są meksykańskie, a słońca z zachodu. To dużo nam to nie mówi. Pytanie. No blachy krótkie. Czy próbować ten Meksyk? Jeszcze raz ten słup. No jest, nie hektagonalny, no jest.
Palmy. No kurde, Filipiny to nie są, nie? Dobra, idźmy Meksyk. Okej, bardzo ładny gest. No, w Brazylii. Słupy inne są w Brazylii. Lowcam, czyli Japonia chyba, tak? Lewostronny ruch. To się zgadza na Japonię. Te żółte tasiemki wokół, one też na coś są. Kurde, znowu sobie muszę tą Japonię przypomnieć. No są góry, nie? Góry, góry. Jak ja widzę góry w Japonii, zawsze myślę o południu tutaj. Próbujemy. Ostatnio to nie było południe, także zakładam, że statystycznie może teraz będzie południe. Środek. Osaka. Bardzo trudna jest Japonia. Korea. Okidoki. Cokolwiek dajcie z tej Korei. No nie, no takich rzeczy to ja nie wiem. No tu są jakieś pola uprawne. Pola uprawne, z tego co wiem, to są raczej częściej na południu niż na północy. I to tyle, jakby. Także spróbujemy pójść południe. No Jeju to nie jest. Dobra, idźmy południe. No jakieś centralnie praktycznie. Asan. Słyszałem o tym mieście. Oki. I to są chyba bolardy na Waszyngton. I chyba drzewa też tak wyglądają. Także bez w ogóle myślenia idziemy w Waszyngton. Idaho. Puh, Wyoming? No to dobre. Chętnie sobie przypomnę. Okej, lewostronny. Białe słupy. To pomyślałem o Tajlandii. No i co? No i raczej to Tajlandia nie jest. A jeżeli to nie jest Tajlandia i takie słupy i lewostronny, to raczej Nowa Zelandia. Dobra, idźmy szybko w Nową Zelkę, może nie wie. Czwarta generacja by się zgadzało.
No właśnie. Może północ, co? Bardziej tak. O. O. No i zrewanżowaliśmy się. Odebraliśmy to, co zostało nam zabrane. Siłą. No i tak. 1053. Powoli, powoli do góry. Bardzo wolno to idzie. Ale nikt nie mówił, że pójdzie szybko. Pniemy się do góry. Pnijcie się razem ze mną. Uczcie się razem ze mną. No i bawmy się, bawmy się. Do zobaczenia. Do następnego razu. Cześć.